Ogólnie to jest uprawa. Dosyć intensywny pożar. Na szczęście udało się to przyłapać. Uczestniczył też w działaniach samolot. Także właściwie no teraz najcięższa praca została, żeby to dogasić. Dosyć stromo, więc samo zejście tam to już jest lada wyczyn, a co dopiero jeszcze lać i dźwigać tam węże pełne wody. Także ogólnie na pewno jeszcze wiele godzin tutaj pracy przed strażakami.
Ile zastępów około działa na miejscu?
Na miejscu było w sumie 5 zastępów, około 20 strażaków.
Andrzej! Tu poszli na dół.
Czterech, ktoś jest wypoczęty, żeby przyszedł pomóc tu na...